Cześć kochani, razem z Fundacją Herosi przygotowaliśmy dla Was niespodziankę i pytanko. Kto z nas nie lubi bajek? Kto z nas nie lubi Tuwima? Opowiemy Wam dzisiaj historię pewnego małego zwierzątka, które było bardzo, bardzo, bardzo zakręcone. I wyobraźcie sobie, że poszło do fryzjera kupić ser. No hello! Ser u fryzjera? Mm-mm, to chyba nie ten adres. Było też u praczki. U praczki też chciało kupić ciekawą rzecz. Posłuchajcie tych historii.
Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki.
Raz poszła też do fryzjera.
Poproszę o kilo sera.
A obok była apteka.
Poproszę mleka pięć deka.
Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie.
A niech tę kaczkę gęś kopnie!
Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką.
Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron.
A gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki. A co będzie z takiej dziwaczki?
Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie.
Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.